Gruchnęły niespodziewane wieści o żonie Rynkowskiego. Wszyscy byli w błędzie. Wiadomość o śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego spadła na fanów piosenkarza, jak grom z nieba. Prokuratura wraz ze śledczymi prowadzi dochodzenie w sprawie okoliczności tragedii. Już ujawniono pierwsze nieścisłości, które od lat widniały w opinii publicznej. To zmienia wygląd relacji małżeństwa. Nie żyje żona Ryszarda Rynkowskiego. Zgłoszenie o nagłej śmierci pięćdziesięciodwuletniej kobiety wpłynęło do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego osiemnastego września o godzinie piętnastej trzydzieści. Po pojawieniu się na miejscu zdarzenia służb potwierdzono, że zmarłą jest żona Ryszarda Rynkowskiego. Tak mogę potwierdzić, że chodzi o żonę pana Ryszarda, przekazała w rozmowie z Faktem prokurator Izabela Oliver, rzecznik prasowy prokuratora okręgowego w Toruniu. Wiadomość zszokowała fanów piosenkarza oraz branżę muzyczną. W mediach społecznościowych nie brak kondolencji i słów wsparcia. Dla Ryszarda Rynkowskiego to już druga tak bolesna tragedia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku pożegnał bowiem pierwszą żonę. Po dziesięciu latach wziął kolejny ślub i wydawało się, że tym razem historia zakochanych będzie miała szczęśliwe zakończenie. Tragiczne zdarzenie pozostawia jednak wiele niewiadomych. Prokuratura ujawniła pierwsze szczegóły dotyczące zmarłej. Opinia publiczna latami nic nie wiedziała. Śledztwo w sprawie śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego. Nieoczekiwana śmierć żony Ryszarda Rynkowskiego pozostawia wiele pytań. Prokuratura i śledczy zabezpieczyli miejsce zdarzenia. Ważną wskazówką będzie przeprowadzenie sekcji zwłok, które zaplanowano na poniedziałek, dwudziestego drugiego września, o godzinie dziewiątej. Były przeprowadzone oględziny miejsca ujawnienia zwłok, jak i samych zwłok zewnętrzne. Natomiast lekarz nie poda przyczyny zgonu, jeśli nie będzie oględzin wewnętrznych, czyli popularnie mówiąc, sekcji, przekazała rzeczniczka. Istotnym świadkiem jest również sam Ryszard Rynkowski. Prokuratura podjęła już decyzję w sprawie jego przesłuchania. Śledztwo nadal trwa, a wiele szczegółów wychodzi na jaw na bieżąco. Rzeczniczka prokuratury wyjawiła nieznane dotąd fakty dotyczące żony piosenkarza. Latami opinia publiczna posługiwała się niepełnymi informacjami.
Wyszły nowe fakty w sprawie żony Ryszarda Rynkowskiego. Wszyscy byli w błędzie. Przez lata żona Ryszarda Rynkowskiego była doskonale znaną postacią polskiego show biznesu. Małżeństwo chętnie pokazywało się wspólnie podczas muzycznych występów artysty czy to w Opolu, czy podczas top trendów. Wówczas przedstawiano kobietę jako Edytę i tak właśnie zwracał się do niej również mąż. W rzeczywistości miała ona jednak na imię Magdalena, co wyszło na jaw w trakcie dochodzenia związanego z jej śmiercią. To chyba jest imię, którego używał mąż wobec żony. Tak mi się wydaje, bo ona miała na imię Magdalena, wyjawia Izabela Oliver Plejadzie. Informacje potwierdzają się również w dokumentach K R S, gdzie żona Ryszarda Rynkowskiego widnieje jako Magdalena Edyta Rynkowska. Drobny szczegół ujawnia nieco więcej o relacji małżeństwa. Być może używanie drugiego imienia żony było bardziej intymne i wyjątkowe dla piosenkarza.